Siemano moi mili, u PatAndSona żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj Farmer's Life, pogramy. Niedługie dzisiaj pewnie będzie nagranie, bo na zakupy jest pojeżdżanie. I pierwsze co zrobimy, kunia w wózce zaprzęgnimy. No i wozem, wozem polecimy, co by nie było i jakby się nie działo, żeby się więcej zakupów zmieścić radę dało. Tylko co ja tu za konia mam? Piękna moja w ciąży, znowu w ciąży. E, tutaj Maciusia mamy, a tutaj co za kunia mamy? Klacz! Łojeny, kolejna klacz. Orzesz, <clears throat> tutaj w ciąży, orzesz, twoja mać, dobra, no to klacze nie, klacze to tym bardziej, że w ciąży ją mamy. Maciusia sobie pojeżdżamy. <clears throat> No i działamy, i działamy. Jeszcze sobie zapakujemy. Ja tu przed odcinkiem chwilę z tematem podziałałem. Chwilę sobie tu pograłem. Ale piękne drzewa mamy, ale piękne lasy tutaj. Uuu, no to pięknie nam tu drzewa wyrastają. Sezon i będą eleganckie. Dobra, fajnie, fajnie. Tutaj wóz przygotowany, desek tam w lesie byłem, powyrabiałem, no bo mm, co by nie było i jakby się nie działo. E, marzec, marzec, dziewiątą rano mamy, od rana zwierzęta poogarniałem. No i tutaj w lesie byłem, e, deski sobie wyrobiłem, tam gałęzi i tak dalej. E, polatałem, do tego toaletę sobie tam zbudowałem. Oj, przepraszam, moi mili, co żeż kichnąć mi w tej chwili się tu chciało. Jajko, jajko by się też sprzedało, wszystkie te, weź ogólnie, wszystko to. Koguta i kurę odkładam tu jo. Teraz se wszystko tu na wóz machnimy, tylko ino pojedziemy tutaj jajeczka, herbateczka i wodeczka. Cyk, i to sobie tu gdzieś na przodek rzucimy. Dobra, i teraz dalej z tematem pojedziemy. O, dobra, tutaj setka jajeczka i tutaj jest kolejna buteleczka. Czy te butelki tutaj zmieścimy? No to zobaczymy. Dobra, się zmieściło, więc na wóz by się o, wrzuciło. Dobra, cyk. Cyk. I tak jak już wcześniej wspominałem, tutaj w tym sezonie siać za dużo nie chciałem. siedemdziesiąt kila dźwigamy. Nie wiem czemu tak się stało, choć z toalety mi się chyba nie korzystało.
Dobra, o, od razu lżej się zrobiło i osiemdziesiąt kilo nam wbiło. Kiedy oni to zrobili, że aktualizację taką dodali, także słomę będziem sprzedawali. Chociaż, kurde, słoma, hmm, siedem, siedemdziesiąt słomy, siedemdziesiąt słomy, bo więcej on niestety nie kupuje i siedemdziesiąt trawy jeszcze sobie dorzucimy. Tak też właśnie to zrobimy. Niestety tam wielkich zysków mieć nie będziemy. E, osiemdziesiąt siedem kilo, trochę dużo, ale to nic się nie dzieje. PatAndSon szaleje, sobie po prostu polatamy, sobie tak tu pojeżdżamy. E, teleportować się nie będziemy, więc problemu z tego nie robimy. A ostatnia aktualizacja dodać nam tu miała lepszej trawy widzenie, jednak ja tu trawy nie widuję. No chyba że już od razu z orką tutaj wjeżdżamy i na spoko z tematem działamy. Tego niestety nie sprawdzałem i na razie sprawdzać nie chciałem. Może gdzieś w którymś sezonie. O, ale ten worek tam płonie. Eee, więc lecimy, lecimy. Wioskę sobie objedziemy, zakupów sobie dokonamy, bo trochę rzeczy nam brakuje. Przede wszystkim zaciery robić chciałem, cukru niestety już nie miałem. Do tego wszystkiego, koleżanko i kolego, u mojej kochanej Maryśki trochę tam reputacje spadają, bo jakoś prezentów jej nie dajemy, a prezenty jej cały czas dawać musimy, także no zobaczymy, zobaczymy. A tu droga zawsze taka była? Ej, czy tą drogę, tej drogi tu nie było chyba. Bo tu jeszcze do tej drogi tereny fajne byśmy tu se zakupili. Tylko co my byśmy na nich robili, nie? To jest właśnie takie mega ważne pytanie, co by było tutaj mm, z tych terenów właśnie działanie, no bo, no nie wiem, samemu, samemu szczerze powiem, nie mam pojęcia, e, jakie byśmy mieli tutaj mogli robić zajęcia. We dwóch to inna sprawa, fajne pola, fajna byłaby zabawa, można by było jakie bardziej może rozbudowane dla zwierząt stanowiska majstrować, no bo we dwóch to jednak byłoby co tam zasuwać z tematami. My lecimy teraz e, dalej, zobaczymy, co my tutaj dalej mamy. Wóz se prosto zatrzymamy. Pierwsze co pohandlujemy, siano, trawę oddać chcemy, więc słuchajcie, moi mili, coście u mnie zagościli, właśnie kasa nam tu wbiła i dziękować zaznaczyła. O, dobra, cyk, wszystko zabieramy, sprzedać też to Brr, zimno dziś. Jakie ci cimno, chłopie, kurde, marzec, pohandlujmy. Słuchaj, e, te alkohole ci oddajmy. Dawaj tutaj, bo się porobiło. I no cukru mi brakuje. I normalnie to propsuje. Tysiąc jeszcze wrzuciło. Soli, kawy, herbaty nie potrzebuję, wódki też nie. Ale mm, buteleczki chętnie kupuję, wodę. A ile ta woda w ogóle? Kurde, osiem dolców. To nie, dobra, ja tej wody se daruję. Czekoladki chętnie od ciebie kupuję. O, cygarety to raczej sobie sami poskręcamy, gdy tytoń już e, wyhodujemy. Chyba właśnie z tym cygaretami trzeba pojechać, bo ona tam, Marysia ma kochana, od wieczora aż do rana cygarety by jarała. Miodu sobie kupimy. Mm, I tak myślę, to już wszystko, co mamy, wszystko już tu zaliczamy. Tytoniu nie chcę, czekolady nie chcę. Tutaj wszystko gra. Jest gitara, tralala. Na wozie tam herbatę rozgrzewającą mamy, więc najpierw pohandlujmy i chętnie łopatę od ciebie kupimy. <clears throat> Reszty więcej nie potrzebuję. Ja w tym momencie tobie dziękuję. Zimno się zrobiło, już na wóz by się właziło. E, dobra, szybka herbatka od wuja tatka. Cukier sobie cyk machnimy. Cyk i miodek, inne rzeczy dorzucimy. Dobra. Jeszcze na zakupy polecimy. Na zakupach jeszcze se kupimy. Przede wszystkim pohandlujmy. Żaróweczki chętnie kupimy. Do tego eternity pełny pakiet bieremy i paliwo chętnie również weźmiemy. Dobra, tutaj wszystko, wszystko mamy i ze wszystkim zasuwamy. Czy my u ciebie co pohandlujemy? Co od ciebie kupić mamy? No niestety nic. Wszystko, co tutaj oferujesz, to za wszystko ja dziękuję. Hmm, tutaj kupić też nic nie chcę, więc okej, lecimy, więc lecimy, cyk, jeszcze se na wóz wskoczymy i no te żarówki rozładujmy tu, o, co by nie było, jakby się nie działo, ropę by się tu podorzucało, a eternity jakieś zmieścimy, grady nie damy. Ile tych eternitów? trzydzieści kila dźwigamy, spokojnie, spokojnie, e, jak na wojnie. Teraz sobie dalej lecimy i ten materiał sobie wytnimy, co by ługi-bugi materiał nie był za długi.
No i właśnie, właśnie już to mamy, właśnie tutaj dojeżdżamy. Co ja tam widuję? E, jak to się stało? Nie, tu. Białego lisa. Wcześniej białego dzika mijałem i mi się przypomniało, że ostatnio jak polowałem, to właśnie dzika spotkałem. Materiał trochę powycinałem, bo na spokojnie tutaj sobie jechać chciałem, a to z tego tutaj mm, takiego prostego powodu, że ja właśnie o tych tutaj złomach, o tych złomach tu myślałem, że je zabrać tutaj chciałem. W lesie sobie pozbieramy, posprzątamy, bo oczywiście złomu potrzebujemy. Złomu coraz więcej potrzebujemy, więc chętnie tutaj właśnie go zabierzemy, skoro go aż tyle tutaj mamy. Kiedyś już tu byłem, kiedyś już ten złom robiłem, ale jak widać nie do końca, a złomu no trochę zleciało, bo w lesie się trochę budowało, więc chętnie tutaj sobie... Już myślałem, że to mina, a to liść, a nie... Kurde dziewczyna, dobra, dobra. E, tutaj pozbierane, co za świnie tu zrobiły, w lesie nam tu naśmieciły. Czy tu jeszcze gdzie co mamy? Czy my jeszcze co zbieramy? Nic nie mamy, a więc siadamy i dalej sobie pojeżdżamy. Szybciej bez wódeczki nie da rady, ale wódeczki nie pijemy, wątrobę sobie naprawiamy, bo dziś tam ostatnio się ostro działo, ostro się Kazimierzowi popijało i wątroba go bolała. Także no niestety chwała. Mm, dobra. No niestety, na zwierzęta nie polujemy, zwierząt już dużo w, u siebie mamy i sobie je odpuszczamy. A co tu takie lasy? To już moje tu tereny? To ju moje, to, to ju moje, ale tu zwierzyny. Łocie panie, jak maliny. Tylko na zwierzęta niestety nie mam czasu. Teraz, żeby zwierzęta wszystkie poobrabiać, to bym musiał no nie gadać, tylko ostro z dwa miesiące przy stole tam stać i ostro z tematami, z nożem tam działać. Czy do Maryśki daleko jeszcze mamy? Na mapę sobie spoglądamy. Nie, już za zakrętem. Już za zakrętem, ale już wiem też, że wszystkie złomy, co miałem, to wszystkie tutaj pozbierałem. No i mm, czystą, czystą raczej mapę mamy, więcej złomu nie pozbieramy, także złom no będziemy musieli zacząć kupować, nie ma się tu co przejmować. Dobra, mm, już to mamy, już tu sobie zakręcamy. U kobiety jeszcze sobie... <clears throat> Stój, pryk, pryk koniku, pryk koniku mój kochany. Mm, czekaj.
Czy dyszkę nie, ale piąteczkę sobie jedną paczkę wyrzucimy. O, tu ją sobie wyrzucimy. Ej, u nas sarenkę tutaj. Stój! Kurde, foto zrobić chciałem i sarynkę wypłach-, wypłoszyłem. Ło, odnajdź zgubę, do widzenia, stawaj. Ło, pohandlujmy, pogodomy, co ty za prezenty? Cydru byś chciała, tabliczki czekolady byś chciała i cukru byś chciała. No kobito, na twa chwała.
Ik denk dat zoiets is zo'n T N T.
Pohandlujmy, czy my od ciebie kwiaty kupimy? Dawaj trzy razy bukiet kwiata. E, no teraz to mi lata. Słuchaj, e, maliny dla dziewczyny, boróweczki, mm, dla dzieweczki, malin. Malin sobie od ciebie trzy sztuki jeszcze kupimy, bo tam sobie rząd dosadzimy, borówek też trzy sztuki, e, to nie lada. Mm, no i tego, tej szprycy ci do sprzedania bym musiał przywieźć, także okej, wszystko co mam, to ja tobie dziękuję. W tym momencie na gospo się teleportuję. E, teleportem się udamy, na szybkości się rozpakujemy. Wszystko mamy, wszystko mamy. Dobra, ostro sobie pojeżdżamy. Mm, także zabierzemy, e, rozładujemy. Wszystko sobie tu rozładujemy i dalej na zakupy pojedziemy. Marzec, marzec, poprzeplata, trochę zimy, trochę lata. Ue. Najpierw otwórz, teraz podnieś. Dobra, przeładowany. O, sześćdziesiąt kilo tylko ma dźwigany. E, dobra, złom tutaj rozładujemy. Eternit też potrzebujemy. Kwiaty dla mej małżonki, sadzonki, sadzonki. E, tutaj skrzynia są sadzonki, więc tutaj sobie to schowamy. No niestety, w Farmer's Life tak się dzieje, że PatAndSon gdy szaleje, no to nie za bardzo pomysł tutaj już, pomysłów wiele mamy, co my jeszcze podziałamy. Wy w komentarzach też za bardzo nie podpisujecie. Co tu za pomysły macie? Jajko sobie przegryziemy. Wody też się napijemy. Dobra. Mm, tej wody widzę, że nie opłaca się kupowanie, bo normalnie jest tutaj ostre g-, niegadanie. Dobra, cyk. To mamy, to mamy, cukier sobie odkładamy, to również odłożymy. Czekoladki i kwiaty dla żonki sobie przy łóżku schowamy. E, papierosy też tu mamy. Dobra, tu jeszcze złomki i inne. Gdzie ja tu szopę się zakręciłem. E, łopatę tutaj odwiesić chciałem. Mm, dobra, i, i, i.
I, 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 i lecimy. Teraz tutaj se resztę rzeczy jeszcze schowamy. I dalej popojeżdżamy, ale może byśmy tak zrobili, z toalety byśmy skorzystali, czy my tutaj miejsce byśmy mieli? Zobaczymy, zobaczymy. No, nie odczuwamy potrzeby, więc tylko sześćdziesiąt kilo dźwigniemy. No to nic, bramę otwieramy i do następnego miejsca na zakupy się udamy. Ale w sumie teleport. Teleport na szybkości do Tadeusza ku radości. Ło, ale przyciło. Dobra, u Tadeusza teraz co zrobimy? Ino se pohandlujmy. Pierwsze z y, Tadeuszem pogodamy, zobaczymy co tu mamy. Tadej, czym my tu pohandlujmy? Eee, czy my co od ciebie tu kupimy? Eee, dobra. Nie, od ciebie tutaj nic niestety nie kupuję. Eee, więc okej. Nic od ciebie tutaj nie kupuję. Do twej żonki podróżuję.
Det råkade bara vara så att jag är en talsyntes.
Tu se pohandlujmy i chętnie cukru od ciebie kupimy. Do tego butelki też sobie dodamy. No i tyle co tu mamy. Reszty raczej nie potrzebuję. Ja w tym momencie tobie dziękuję. Na wóz zasiadamy. Do tartaku tym razem się wybieramy, bo w tartaku co jeszcze zrobimy, to sobie, mm, to sobie butelki zakupimy. Przede wszystkim butelki, szybciej, na trzeźwo szybciej nie pojadę, a, a to czemu? A to czemu tak wolno? Czemu tak wolno? Jeszcze nie głodne, upasienie sto procent, to co on tak wolno pojeżdża? Szybciej nie pojadę. Słuchaj, pohandlujmy, sadzonki od ciebie, drzew kupimy, do tego butelek dwadzieścia bierzemy. Wy dużo tutaj chlejeta, dużo butelek mata, e, reszty nie... Aj. Pohandlujemy? Pokaż posiadane kłody. Nie mam. Pokaż najbliższy wóz. A, bo my przecież prosto z wozu sprzedawać możemy. Dobra, e, z tematem ostro jedziemy. Wszystko co mieliśmy, wszystko sobie zakupiliśmy, więc na farmę wracamy i w tym momencie ten odcinek zakończamy. Ja w tym momencie dziękuję za oglądanie, w tym momencie zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. My bawimy się ciągle i wspaniale. Do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć.